Co oni się nie spokoją czasem?
No jeszcze
Już jesteśmy w pokoju!
Niemiec. Buduj się, Niemiec.
Powiedz mu, że nie mogę. Powiedz, że oni już designu nie mają.
Kapi, kurwa, dawaj.
Już jesteśmy w designie, już jesteśmy w designie.
My jesteśmy nami właśnie. Jak bojka spada z piasku.
No to my już przebiliśmy się, my już się przebili.
Bije chłopa, bije chłopa.
Już jesteśmy w designie.
Polizał!
Jest tradycja?
Proszę nami. Jesteśmy! O! O.
Niemiecki, wycinaj Jarka, wycinaj Jarka, wycinaj Jarka, bierz go, wycinaj.
Ej, ba... Masz wycinać Jarka.
My jesteśmy w designie, ale Witka... A! O kurwa.
Ej, ale B S Q...
Polizał!
Ej, ale B S Q chyba się coś tak nie biło, a my się wbiliśmy szybciej, dwie minuty. Ze mną tylko takie przebite, a nie. Ze mnie to nie masz gdzie iść. Polizał ktoś? Kto polizał?
Jaka to sklepa! Ja cię kręcę! Na filmie zobaczysz.
Dobra. Jarko polizał, czy nie?
Abracadabra miałem pod kuboidem. Jaki design!
Ej, a kto zrobił tą dziurę, lol? Chyba ja. Dobra, Kapiol, daj mi refy.
Ej, przybij do jajka! Z drugiej strony.
No to niech on mi da refy. Niech da mi refy, to przebije.
Daj mu refy.
Kapiol. Ja pierdolę. A ty nie masz... Nie, aha, bo ty się bijesz, nie więc dobra.
Ty się tu wjebały, chyba przejebane.
To poczekaj chwilę, ja sobie wykopię to szybko te jabłko. Oh. Tylko powiesz mi, Niemiec, po co Kapiel się bił na górze i tak zadał?
No nie wiem. Ale on po topę grać chyba.
On chciał grać pod topę.
A ty, a ty o topę to jeszcze wspomnę.
Ej, ale ja zorałem na trzy H P. Co ty mi tu gadasz? Jestem prosem.
Trzech Twixów wjebało się i debilem się
Twixów?
Twixów, no. Taki wiesz, batoników.
My mają w ogóle sojusz z nimi?
Wiesz o co chodzi.
A. W ogóle mają z Twixami? Ta, z Twixami mają.